Czy Państwo znają Caritas?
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 Tak.
Oczywiście, że znam.
Oczywiście, że pomagamy, dajemy i w ogóle. To jest, najlep- to jest najlepsza organizacja przecież.
Wspieracie? My dzisiaj robimy taką sondę uliczną z kolegą i pytamy, co ludzie o nas wiedzą. Jak, czy wiedzą, jakie mamy formy pomocy, kto się może do nas zgłaszać, y, z jakimi, z jakimi kłopotami.
Wiem, że macie jadłodajnie.
Ludzie, którzy potrzebują pomocy.
Tak. Jak najbardziej, proszę panią, kochamy Caritas i wspomagamy. I to jest jedyna organizacja, która naprawdę pomaga, a nie, nie udaje, że pomaga. Ja mam osiemdziesiąt, mąż dziewięćdziesiąt.
Naprawdę?
Tak, ale, ale
dziewięćdziesiąt jeden.
To pan jest w wieku mojego dziadka.
proszę, no tak, ale proszę pani, jeszcze żyjemy pełnią życia, interesujemy się wszystkim.
<laughs>
Także wszystkiego dobrego życzę.
Wie pani, ja Caritas obserwuję już od początku powstania. Zaraz po wojnie w czterdziestym piątym roku powstał. Nawiasem mówiąc, moja siostra Klarcia, to ona po powrocie z przymusowej pracy pracowała tam w tym Caritasie, także pamiętam pierwociny tego Caritasu i wiem, co robi. O Jezus, ładnie wygląda serduszko.
Bo ja jestem nie, ja, nie, nie, ja
Bardzo ładnie pani wygląda, mąż ma rację.
No pewnie, no pewnie.
naprawdę.
Rzadko kiedy mąż ma rację, a dzisiaj ma.
No, no, no widzi
Proszę.
Bardzo nam było miło.
pani.
To my dziękujemy.
Miłego dnia życzymy
Wszystkiego dobrego.
Również.
wszystkiego.